Cześć moi drodzy, witam was serdecznie. Ja jestem Manifik i witam was dzisiaj w odcinku z bitwy genialnej, rozegranej na pancerniku 9 tieru Musashi. I tak, dosyć ciekawy tutaj POW kolega ma. Coś innego niż zwykle. I tak, losowanko. Kolega na dziewiątce, są zarówno dziesiątki, jak i ósemki. Jest tylko jedna dziewiątka z tego co widzę. Kolega z klanu SSG. Jest to bitewka z WoW's Replays, bardzo ładną tutaj znalazłem, z bardzo ładnymi screenami końcowymi. Zobaczymy, jak to będzie rozegrane. Tutaj pierwsza salwa poszła w ARP Yamato za 6004 overpeny. I tak, Musashi. Bliźniaczy okręt do Yamato, jednak troszkę wykastrowana obrona przeciwlotnicza, troszkę jest tego mniej. Tak samo bateria dodatkowa jest osłabiona. Działa te same, z troszkę gorszą sigmą, więc trochę tutaj będzie pewnie gorzej wchodziło niż w Yamato, niż z Yamato. Przepraszam. Jednak okręt jak na dziewiąte tiery bardzo solidny. Już teraz bodajże nie do kupienia. Jednak kto sobie dał radę nabyć, to niech się cieszy. To niech się cieszy, bo jak rzuci tą dziewiątkę na siódemki, to robi tutaj rozpierdziel i to ostry. Tutaj na razie wymiany z Yamato. Pierwsza konkretna salwa za 13 tysięcy. Kolega tutaj widzę, że trochę modów ma, bo też ma większe przybliżenie. I tak, pancerz tego okrętu, jak wiadomo, taki sam jak na Yamato. Jest to cytadela przednia, dosyć odsłonięta, więc trzeba się tutaj kątować. Chociaż wrogi Yamato tak czy inaczej może przebić nas od dziobu, ale zawsze lepiej się skontować. Tu ładnie wypatrzony Thunderer. Tak, Thunderer. Burtą się jeszcze zatrzymuje. Może to salwa wejść konkretnie. Jednak na dalekie dystanse ten rozrzut czasem potrafi być trochę kapryśny. Też teraz zauważyłem, że kolega ma bardzo ciekawy kamuflaż. Co to jest za kamuflaż? Jakiś Halloween to może być? Nie wiem, pierwszy raz to widzę. Jeszcze w takim powie. POV, czyli oczywiście point of view. Jakby ktoś nie wiedział, o co mi chodzi. Tu kolega gra na bardzo dużym przybliżeniu. Mam nadzieję, że was to nie będzie denerwowało. Ale teraz troszkę oddalił. Tu będzie solidna salwa, wydaje mi się. Tu będzie ładnie. Tak jest. Trzy cytki. Aktywował się Yamamoto. Jest pierwsza krew. Jest dodatkowa naprawka. Jest bardzo przydatne. Tutaj będzie, tak wam zaspoileruję, Yamamoto aktywowane jeszcze raz. Więc będzie ciekawie, wydaje mi się. Jestem wręcz tego pewny. Teraz salwa w Kremlina. Jak nie zmieni kursu, może również oberwać bardzo solidnie. Mam taką nadzieję.
Tu naprawdę wynik jeden z lepszych, jakie widziałem na Musashi. Jak nie najlepszy. A chyba nic lepszego do tej pory nie udało mi się wypatrzeć. Więc oglądajcie, oglądajcie. Będzie tutaj ciekawie. I tak, jak sytuacja na mapie? Jak na razie strata jednego okrętu u przeciwnika. My również tracimy teraz Yamato, więc się wyrównało. ARP Yamato. Nie wiem, po co ludzie to kupują, jak Yamato można zdobyć normalnie jako okręt liniowy. No jednak, jak widzicie, kilkaset złotych sobie ludzie lubią wydać, zamiast grindować. Zbliżamy się do 100 tysięcy. 95 na ten moment, 3 cytki. Ta jedna salwa była bardzo ładna, ale takich salw to jeszcze będzie zdecydowanie więcej. I tak, na razie kolega z dywizjonu kapuje B. Tracimy kapa C. Tutaj na A jest walka dosyć zawzięta, jednak najprawdopodobniej kap A będzie zajęty przez drużynę zielonych. Z tego względu, że tu jest przewaga, chociaż tu się pojawił jeszcze Smolensk, jest Kleber. No jeszcze nie wiadomo, zaraz się to okaże, jak to pójdzie. I tak, moi drodzy, korzystając z chwili tutaj przerwy, zapraszam Was standardowo na Discorda, na maila oraz na fanpage'a i przypominam, że materiały teraz pojawiają się regularnie we wtorek, w czwartek oraz w sobotę o godzinie 17:00. Więc śledźcie, bądźcie na bieżąco. Pamiętajcie o subie z dzwonkiem, żebyście mieli sobie powiadomienia o każdym nowym materiale, w razie jakbyście zapomnieli. No i tak. Tu już czerwoni się wycofują, to jest teraz jakiś radar poszedł z tego Salema prawdopodobnie, więc on blisko tutaj przy wysepce stoi. Można by go wyświecić i wtedy Kremlin, ewentualnie tamty Yamato z tyłu mogłoby w niego zasadzić. Jednak tutaj Salem mądrze schowany, nie wystawia się na razie na ostrzał. Mądrze z jego strony. No i tak. Drugi okręt straty. W tym momencie 2 do 1 dla przeciwnika. Salem może teraz będzie złapany, jakby kolega ładnie wyszedł na tym Musashi. Salem jeszcze z perkiem na hapeki, więc chyba gracz nie najlepszy. Jak widzę krążownik właśnie typu Salem czy Demon i biorący perka na hapeki, to już mam o nim zdanie takie, no średnie bym powiedział. Jednak kolega Smaland z dywizjonu wydaje mi się, że popełnił trochę gafę w tym momencie. A oj, tu piękna salwa, 20 tysięcy prawie. Na taki zasięg to całkiem ładny strzał. Chociaż Smaland chyba na farcie tutaj ucieknie jeszcze. No tutaj sporo szczęścia, jeśli da radę uciec. Zaraz się okaże, bo Salem mógłby go spompować bez najmniejszego problemu. Może trochę źle pocelował, może kolega na Smalandzie ładnie kręcił, jednak tutaj dalej obrywa.
Zaraz zobaczymy. Samoloty w naszym kierunku lecą. Tutaj jest Lexington, ale tu salwa wyszła w tego Mainsa, dwie cytadele. Nie patrzyłem akurat, ale widziałem, że 30 tysięcy się pojawiło. Bardzo ładna salwa. Samoloty lecą. No tutaj nie strącimy za wiele. Pojedyncze może jakieś spadną, bo to jest ósemka, ale nie ma co tu liczyć na to, że się obronimy przed samolotami. Na Musashi? Nie, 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 zdecydowanie nie. Tak, Lexington u nich, u nas Kaga. Wszystko jasne. Smolensk przeżył. Jakimś cudem przeżył. Może tam da radę się troszkę podreperować. Teraz salwa w Mainsa, kolejna już szósta cytka. Jest drugi frag. Bardzo ładne celowanie. Gratulacje dla kolegi. I tak. Tu będzie podejście pod tego Salema. Tak sądzę, tak sądzę. Z tego względu, że Salem popełnił wielki błąd. Wypływając w ten sposób popełnił wielki błąd. Powinien tam stać za tą wyspą i czekać. Tu będzie myślę, ajajaj. Myślałem, że to będzie dewaścik. Znaczy dewaścika by nie było, jednak myślałem, że będzie po prostu już frag kolejny dla kolegi. Jednak nie polosowało. Na Musashi czasem rozrzuci jak każdy pancernik. Tak już to działa. Teraz Orkan się jeszcze wbił w naszego Musashiego. Za sekundę przeładowanie. To już powinna być salwa kończąca 8,5 km. No kolega powinien wrócić do portu. Tak jest. Pięknie, siódma cytka, trzeci frag. 8,5 minuty minęło, tu już jest prawie 200 tysięcy naklepane. Piękna gra do tej pory, naprawdę piękna. Dywizjon ładnie robi robotę. Tylko że niestety nasi teammateci też się wysypują. Wysypują się, straciliśmy już trzech. Tutaj kolega na Musashi sam zabił trzech przeciwników. I to są jedyne fragi teamu zielonych. Troszkę słabo to wygląda. Przydałoby się wreszcie jakieś kapy zrobić, jednak druga flanka kompletnie padła. Kompletnie padła, tam wszyscy uciekają. Jakby odstrzelili tego Klebera i Smoleńska nasi po tej stronie na A. Można by wtedy ładnie spuszować i ich trochę okrążyć. Jednak nie za bardzo się kwapią, żeby to zrobić, bo jak wiadomo, podejście niszczarką pod Smoleńska, żeby go wyświecić, często bywa zabójcze. Jest frag, Kaga zabija teraz Bismarcka, więc jednego mniej. Zawsze warto kończyć, pamiętajcie, okręty. Teraz Kleber, nie wiem czy nie za ostro trochę w kierunku A. Tu może jego żywot się skończyć. Bardzo by to było przydatne dla teamu, z tego względu, że Kleber, jak wiadomo, raz, że jest ciężki do trafienia, dwa, że może zamęczyć, czy to niszczarkę, czy to pancernik, czy to krążkę, jeszcze z tym reloadem dział przyspieszonym, to już w ogóle może tutaj zrobić miazgę. Tylko pytanie, czy nasi teammates w niego strzelają. Tutaj Kremlin ustawiony w miarę poprawnie. W miarę poprawnie, tak jest skontowany. Smoleńsk się pojawia. Czy tu będzie salwa Smoleńska? Powinna być. Powinna być.
Celowanie dobre. On się będzie dalej cofał, to powinien oberwać. Pod kątem smoleński bardzo dobrze łapią z tych dużych kalibrów. Burtą potrafią sobie tam łapać przebicie na wylot, jednak pod kątem potrafią łapać lepiej. Jednak salwa niecelna, tam kolega wymanewrował. Ewentualnie może, oj, tutaj salwa z Thundera weszła. 10 tysięcy w nas. No nieciekawie. Chociaż jeszcze 50 tysięcy życia ma kolega. Teraz wrogi Lion, ustawiony fatalnie do nas. Kompletnie burtą. Teraz powoli odkręca, jednak czy to będzie wystarczająco, żeby wyminąć? Chyba będzie niestety, bo to celowanie było niespecjalne w tej salwie. Tutaj było celowanie niespecjalne. Okej, zobaczymy dalej. Kremlin teraz się wystawia dosyć dobrze, chociaż nie już łapie kąt. Tylko jak widzicie, to jest bardzo daleko, to jest 22 km. Na Musashi celować z 22 km raz, że jest ciężko trafić, z tego względu, że pociski są dosyć wolne. Dwa, że jest ciężko trafić z tego względu, że tu już RNG ma spory wpływ na tą salwę. Tutaj to już nie wiadomo, czy polecam pociski płasko, czy polecam pociski lewo-prawo, czy z tyłu okrętu, przed okręt. Na takich dystansach to no tak naprawdę celnie strzela tylko Montana, Slava, Ohio, Thunderer. Reszta musi podejść trochę bliżej. No okej, tutaj Kremlin trochę puszuje. Nasz Kremlin za to źle ustawiony, fatalnie ustawiony. Kompletnie burtą teraz również poszła salwa w Liona. Może coś tym razem uda się lepiej trafić Thunderer też do nas burtą. No tutaj celów będzie sporo, sporo. Takich źle ustawionych. Niestety, jak widzicie, rozrzut nie polosowało. Dwa przebicia na wylot. Zbliżamy się do 200 tysięcy. Ale zapewniam Was, tu będzie tego jeszcze dużo, dużo więcej. Lion. Czy będzie czujny, czy nie będzie czujny? Jak na razie nie odkręca. No chyba niezbyt czujny tutaj gracz. Salwa leci ładnie, może wejdzie. Coś tam weszło, 8400. To już bez tragedii. Tu już można się zadowolić na taki dystans. Przydałoby się tego Kremlina odstrzelić, bo on sobie zbyt odważnie tutaj popchnął. 25 tysięcy mu zostało. Celowanie ładne tutaj będzie chyba po dziobie. Tylko czy rozrzut pomoże, czy przeszkodzi? No pomógł w miarę rozrzut. 7300. W Kremlina od dziobu jak najbardziej. Trochę go osłabiliśmy, tam jeszcze jakieś torpedy w niego idą. Ja tu niestety na powtórce nie mogę na torpedy się przełączyć na inne okręty. Jednak pięknie Orkan storpedował Kremlina, co otwiera tu ładnie drogę do powolnego okrążania przeciwników. Jednak tam, jak widzicie, na D10 jest Oland. Jak ten Oland się dobrze zaczai, to mógłby naszą lotnię tutaj pokarać.
Zobaczymy, jak on tam popłynie. Tu będzie ciekawie. Bardzo mnie to interesuje, jak to się dalej potoczy. Ten Kleber dalej sobie tam ucieka, strzela. To jest bardzo upierdliwy okręt. O, tu już kolega pisze KGKRDD. Jak najbardziej słuszna uwaga. Bardzo mądrze. To jest serwer azjatycki najprawdopodobniej. Tak mi się wydaje z tego względu, że screeny końcowe są w jakimś języku z tych chińsko-japońskich. Jak ktoś się lepiej zna, to może mi pomóc to rozszyfrować. Już pod koniec tam zobaczymy wszyscy razem. I tak, Thunderer burtą na 10 km. Jak tutaj nie zostanie ubity przez inne okręty, to myślę, że nasze Musashi powinno mu tu huknąć. Już trochę oberwał od Kremlina. 27 tysięcy to jest jedna salwa z Musashi. To jest według mnie jedna salwa z Musashi. Pod takim kątem jak najbardziej tylko pocelować ładnie w przód. Pod wieżę. No weszło ładnie, 17 tysięcy. Mogło wejść trochę lepiej, no jednak 17 tysięcy nigdy to nie jest zła salwa. Zawsze się z takiej salwy cieszymy. No chyba że to jest z bliska w burtę, no to już wtedy troszkę gorzej. Okej. Smaland kontra Oland. Nasz Smaland trochę tutaj z HP-kami ma ciężką sprawę. Wrogi Oland na połowie. Jednak Smaland chyba tutaj da radę. Po tym jak widzę, jak HP-ki spadają, to może być trade'ik 1 za 1. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie, Smaland przeżył, no spokojnie. Zabił Olanda, czyli plecy są tutaj już bezpieczne. Nasza Kago już jest niezagrożona. Ten Lion dalej sobie pływa burtą do wszystkich. Jeszcze się nic nie nauczył. Przydałoby mu się wreszcie władować jakąś solidną salwę. Może by się wtedy nauczył, że trzeba się kątować, że nie można tak sobie beztrosko pływać. No teraz nie wiem, czy się kątował bardziej do Musashi, czy bardziej się kątował do Wenecji. Jednak salwy uniknął. 230 tysięcy. Na tą chwilę zostały 4 minuty. Bitwa wygląda na wygraną. Ile tu jest? 7 do 4. Jednak tu się jeszcze będzie działo. Ciekawi mnie, w którym momencie, w którym miejscu. Zaraz się okaże. Przez najbliższe 4 minuty wszystkiego się dowiemy. Może wreszcie teraz na 17 km, może coś siądzie. Czy zdąży się przeładować Musashi? 17 to już jest taki zasięg, gdzie te cytki mogą wchodzić, ale się odkręca. Teraz się odkręca, więc znowu będzie pewnie ciężko tutaj przebić jakoś ładnie. Chociaż 18 tysięcy to Musashi może pod kątem wsadzić. Pod nadbudówkach 11 weszło. No ładnie, to ładna salwa. I myślę, że Wenecja teraz na spółę z Minotaurem, a nie, Lion się naprawia. Lion się naprawia, czyli będzie jeszcze szansa w niego tutaj wystrzelić. I teraz już kursu nie zmieni. Teraz kursu nie zmieni, to może być to salwa.
Jest ustawiony pięknie burtą. Jak kolega dobrze pocelował, to może wreszcie teraz tak jest, wreszcie weszło. Jest cytadela już ósma, czwarty frag. Kleber bardzo blisko. To już nawet na taką odległość można by z tego Musashi go dokończyć, ale teraz weszło z Yamato w nasz okręt. Też Yamato, jak widzicie, tu jest celowanie po tej przedniej cytadeli. Bardzo mądrze. Czy coś siądzie? Oj, powinno siąść, tak jest. Jest cytka. Jest jedna cytka. Kleber sobie tam powoli plumka. Jak widzicie, Klebera trzeba eliminować, bo on przez całą bitwę później jest upierdliwy strasznie. Podpala, męczy. No to naprawdę nie jest przyjemne. Jeszcze torpedy, jak widzicie, puszcza. Te torpedy są co prawda 8 km, jednak aj, cytka kolejna, pięknie. Piękne tutaj, pięknie polosowało. Trzeba w tą przednią cytkę zawsze ładować. Właśnie z Yamato czy z Musashiego we wrogie Yamato. Tam wchodzi bardzo ładnie. Zobaczymy, czy ta salwa może by skończyła już to Yamato. Jeszcze tutaj torpedy w nas lecą z samolotu. Jest kolejna cytka, 21 tysięcy, zostało 500 HP. Przydałoby się go dokończyć. Kurczę, nie udało się. Przydałoby się go dokończyć z tego względu, że piąty frag by aktywował tutaj kapitana Yamamoto. Już 320 tysięcy przekroczone. Kurczę, kiedy to tutaj wszystko się stało. Naprawdę piękne salwy. Z tym Yamato sobie kolega poradził no naprawdę genialnie. Czy tu będzie salwa na czuja? A i tu torpedka będzie złapana. Jak dopłyną, to będzie złapana. Jedna czy dwie? Jedna na szczęście. Musashi ma bardzo dobrą obronę przeciwtorpedową i teraz pięknie odpala się drugi oddech Yamamoto. Reload jest teraz szybszy o 33%. Sami zobaczycie, jak teraz będzie to leciało. 15 sekund reloadu. No i to może być dewast. To może być dewast, jak nie, to kolejna salwa już za 8 sekund będzie gotowa. Nie, dewasta nie ma, 12 tysięcy. Jeszcze jedna torpedka wejdzie. Jest Kraken, jest... Nie, ekspert obrony przeciwlotniczej jest tu u kolegi z dywizjonu. Leci kolejna salwa. I teraz jak to siądzie? Teraz Cytadela, 21 tysięcy, pięknie. 2 sekundy i strzelamy kolejną. 360 tysięcy już. No naprawdę. Bitwa szalona, z pięknym wynikiem. I to, przypominam, nie jest zrobione na siódemki. Tu nie ma ani jednej siódemki. Kolejna piękna salwa, 15 tysięcy. Tu była walka z dziesiątkami. Więc nie piszcie, że na siódemki zrobione, bo to nie, nie, nie. <laughs> Nie, naprawdę szacun. I ta salwa myślę, że będzie kończąca. Tak jest, szósty frag, piękna bitwa, bardzo ładnie rozegrana i przechodzimy już do screenów końcowych.
Tak, tutaj screen końcowy, tak jak mówiłem o języku. Prawdopodobnie jakiś azjatycki. Ciężko mi powiedzieć, co to dokładnie jest. Ale tak, 383 tysiące łącznie, 12 cytadel, 109 trafień, jest 6 fragów, 2,25 miliona zarobku. No naprawdę, kolega poszalał, tutaj jest pewnie oflagowanie solidne. 32 tysiące PD łącznie, 20, prawie 4 tysiące wolnego, jest wsparcie, jest duży, jest Kraken, jest Dreadnought, jest pierwsza krew, jest duży kaliber. No naprawdę, wszystko co może być. 6 fragów, jak widzicie, 3, prawie 3600 bazowego expa. No to mówi samo za siebie. Mówi samo za siebie, jak tutaj było zagrane. Kolejny gracz dopiero 2100, tutaj dywizjonowy. Ładnie sobie pomagali, ten Smarant też z Wenecją, ładnie mu pomagali, jednak zdecydowanie kolega tutaj Usagi zrobił tą grę. Bezsprzecznie. Przejdziemy sobie dalej. W Liona było 63 tysiące, Lexington zbity prawie, że cały, w to Yamato też pięknie wchodziło. Tam cycki od tego przodu, no jak najbardziej solidnie. W Mainsa tam też salwa była piękna. Wszystko z pepanców bite, tak jak widzicie. Otrzymane uszkodzenie 92 tysiące, więc no sporo. Nie, sorry, 134 tysiące. Tak, bo przecież Dreadnought był. 134 tysiące otrzymane. Tam jeszcze pod koniec się przecież odpaliło Yamamoto, co daje naprawkę. Dlatego tak ładnie kolega przeżył. No i tak, jest Zulu, jest tu Wiwerna pewnie. I plus 25%, z czego jeszcze jest z Lewiatana bodajże? Chyba z Lewiatana. Albo z tej takiej zielonej flagi, nie pamiętam. W każdym razie na czysto 2 miliony 100 tysięcy zarobku. No naprawdę bitwa genialna. Zasługuje na tą nazwę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja się bardzo dobrze bawiłem. Jeśli się podobało, nie zapomnijcie ocenić materiału. Pozwala mi to dotrzeć do większej ilości odbiorców. Z góry Wam dziękuję. Jeśli jesteście nowi, subskrybujcie z dzwonkiem. Wpadajcie na Discorda, fanpage'a. Wszystko w opisie. I tak, następny odcinek już czwartek o 17:00. Zapraszam serdecznie. Życzę Wam wszystkim, moi drodzy, udanych bitew i miłego dnia. Trzymajcie się. No i cześć.